Cztery.
Witajcie, kochani, na kanale Pimpek Horror, który jest mega potężny, bo są tam potężne minifigurki, takie jak ktoś pewnie z Was kojarzy. Coś puka. Julka, pójdź sprawdzić. No, pójdź sprawdzić. Juuu, Godzilla tylko przyszła. Tak, ten kto oglądał King Konga i oczywiście Godzillę, no to wie czym jest Godzilla.
Wow!
No i zaspoilerujemy wam coś. Jest to po prostu małpa. Znaczy oczywiście to nie jest małpa, no bo wiadomo, nie ma włosów.
King Kong to małpa.
Właśnie, a to jest Godzilla, ale
To jest jaszczur jakiś chyba, nie? Zmutowany wielki.
no wygląda to jak jaszczur, dobra? Ale no, to jest jakiś, no, możemy wam tylko tyle zaspoilerować, że będzie pierwszy unboxing, a raczej dwa unboxingi na mój kanał. Wleci oczywiście najlepszy filmik na tym kanale.
Urodzinowy.
Lepiej obejrzeć, bo no wiadomo, jeśli nie chcecie, żeby taka Godzilla do was przyszła w nocy, no to no właśnie.
To obejrzcie ten filmik, skomentujcie, lajkujcie i subskrybujcie.
Zasubskrybujcie. Nie wiem, czy ktoś z was kojarzy Marvela, bo ja bardzo dobrze kojarzę Marvela.
Myślę, że dużo osób może kojarzyć, no.
Ale czy ktoś z was kojarzy taką postać z Marvela? Nie wiem, bo oczywiście te wszystkie figurki zamówiłem na Allegro. Na Allegro są dostępne, czekają na takich fajnych widzów, tak jak wy. Oczywiście oprócz tego mam oczywiście więcej od tych minifigurek. Przez was najpewniej nieznany taki typ. Taki typek. Podejrzany.
Co to za wtypek?
Sam go nie znam, o nim nic nie będziemy mówić. <laughs> Tylko przejdźmy już.
Ale figurka wygląda ok.
Ładna. Czy mam tu... Czekajcie, muszę wam coś pokazać. A Ghost Riders. Taka piękna postać. No i z motocyklem. Mam dwa motocykle Lego. Tylko że tym się w ogóle nie bawię.
Wygląda fajnie. No.
No jest... To jest chyba sportowy? Jak ktoś z was wie, no to piszcie.
Tak. Następna.
Oczywiście, czy ktoś oglądał z was bajkę Coco?
Ja. A wy?
Ja oczywiście was pytałem, nie Julki, ale dobrze, że Julka powiedziała.
<laughs>
Chociaż mamy odpowiedź na coś. Mamy tu takiego, on się nazywał Miguel. Mamy tu też oczywiście Kingra. Kingera. Z takim mieczem. To jest oczywiście film Digital Circus. Mam też pani, która no, coś sobie tam mówi.
Mam też Zooble.
U, a co to jest? Skąd to?
Digital Circus.
Aha.
Kaufmo. Oczywiście o Kaufmo nic nie wiemy, jest to tajemnicza postać, bo się jest abstrakcją. A więc nie wiemy nic o nim. Ale może w szóstym odcinku będzie coś o nim może i wiedzieć. Można więcej trochę. Ale tu Ragatę. No ale to też, no, przez was najpewniej znaną postać, no bo to jest Kane. Mamy tu masę takich główek. Po prostu, no, mi się jakby nie podobają, no bo je mega, jak na przykład tam je ustawiam w tej szafeczce pięknej, no to one po prostu nie chcą się dobrze ustawić.
One są ciekawe, śmieszne.
No ale mamy Bombla.
<laughs>
No właśnie, Bąbel.
A i one mają wszystkie imiona, tak?
Tak, to jest Bąbel.
No.
To jest Glojek. Jax powiedział na nie, no. Inne słowo na nie powiedział, co to jest, ale no, wiadomo, nie o tym dzisiaj. Mamy też tu różowy.
Ten mi się podoba.
No nic dziwnego. Mamy tu złoty. Mamy tu biały. Mamy tu niebieski. I mamy tutaj zielonego. Zielony łepek. I też nie wiem, kto oglądał Beetlejuice'a, ale
Beetlejuice. Jak dla.
Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Trzeba jego imię 3 razy wymówić, on się pojawi.
Tak.
Tak się prezentuje minifigurka. Jest to potężna ona. Oczywiście jest potężna i figurka, i moja kolekcja.
Potężna kolekcja.
No ale oczywiście to jest taka figurka, ona nie jest kolekcjonerska, ja się nią oczywiście bawię. Sam ją zbudowałem.
Sam?
No, mamy tu też takiego aliena, a więc chciałbym wam tylko tyle powiedzieć. Lajkujcie, subskrybujcie, do tego komentujcie, piszcie, jakie chcecie kolejne minifigurki, a my się z wami żegnamy. Pa!